Nas interesuje finansowanie przez banki i rzeczywiście dzisiejszy kształt regulacji unijnych jest raczej ograniczający, ale ono ma dwojaki charakter, to znaczy jeden taki jakby dotyczący wszystkich, prawda? Czyli jeżeli ma wzrastać bezpieczeństwo systemu bankowego i wprowadzamy właśnie te podwyższone regulacje kapitałowe, to oznacza, że właśnie delewarowanie nastąpi w ten sposób, że prawdopodobnie będzie mniej kapitału niż trzeba do tej sumy bilansowej, która w tej chwili jest, i trzeba będzie tę sumę w jakiś sposób odchudzać. I to może oczywiście dotknąć też ekspansji zagranicznej, prawda? Czyli będą miały po prostu w ogóle banki jakby mniej pieniędzy na finansowanie akcji kredytowej. I jak powiedziałem, gdyby nie było problemu pewnego transferu aktywów i odpowiedzialności do pewnego stopnia pomiędzy host i home, czyli matką, krajem, bankiem, znaczy krajem, skąd pochodzi właściciel bankowy, a krajem, gdzie jest ulokowana jego córka. Gdyby tego nie było, mówię, to byłoby dosyć sprawiedliwie rozłożone i wszyscy musieliby jakoś z tym walczyć. Czyli albo podnosząc kapitał, albo zmniejszając sumę bilansową. Natomiast obawa krajów z Europy Centralnej i Wschodniej, gdzie jest dużo banków nadzorowanych przez właścicieli właśnie w krajach tej starej Unii, jest następująca, że oni po prostu jakby część tego delewarowania mogą jakby robić kosztem swoich córek. I dlaczego może być to pokusa? No dlatego, że te córki, to było prawie powszechne, te banki córki było prawie powszechne, one były po prostu mniej zlewarowane, czyli można by powiedzieć tak, że można by jakby do ich aktywów dorzucać, powiedziałbym właśnie aktywa matek, co dla gospodarki krajów, gdzie te córki są zlokalizowane, nie dałoby nic, a im podwyższyłoby wskaźniki właśnie zaangażowania kapitału, czyli krótko mówiąc ograniczało ekspansję zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną w kraju, w którym urzędują. I ten drugi aspekt, on jest, powiedziałbym, dostrzegany w tych krajach tego regionu, jest dostrzegany i przez Związek Banków Polskich, i przez Narodowy Bank Polski i no my postulujemy po prostu, żeby te regulacje, które są, czyli one są w wielu miejscach słuszne, ale żeby one były po prostu bardziej zlokalizowane w miejscach, gdzie powstały problemy, czy niech się delewarują ci, którzy mają w tej chwili za wysoką relację aktywów do kapitału, a nie eksportują czy przesuwają, powiedziałbym, jakby swoich problemów do krajów, które ani nie zawiniły, a które mogą mieć w tej chwili jakieś własne potrzeby rozwojowe. I tutaj jest rzeczywiście, powiedziałbym, jakby kwestia I na poziomie Unii Bankowej, i na poziomie Komisji Europejskiej, i na poziomie poszczególnych regulacji. W zasadzie na każdym z tych poziomów trzeba tę sprawę po prostu jakby stawiać i walczyć po prostu o dobre rozwiązanie dla nas.
Jakie obszary regulacyjne w wymiarze wewnętrznym stanowią barierę albo jakie działania należy podjąć, aby nasz kraj stał się jeszcze bardziej przyjazny dla inwestorów?
No ja myślę, że w ogóle to ma dwa wymiary, to znaczy jeden oczywiście to jest ta taka promocja, nazwijmy pozaekonomiczna i nie da się w zasadzie uciec od tego, żeby pewną generalną zachętą była stabilność polityczna kraju. I na przykład jak w tej chwili Azja, szczególnie Chiny są bardzo zainteresowane Polską, to one oczywiście nie patrzą na jakby jedno kłótnie w parlamencie, tylko nie patrzą na ostatnie 20 lat i dostrzegają rzeczywiście, powiedziałbym, jakby zdrowy układ polityczny. To, co się po prostu dzieje, to jest po prostu pewien koloryt, natomiast ta stabilność polityczna, ona się również przekłada na pewną przewidywalność decyzji regulacyjnych i tutaj też, jeśli się coś w tym zakresie zmienia, to tylko pozytywnie, prawda? Czasami wolno, ale się nie ma gwałtownych zwrotów i ono patrzy również na pewne zewnętrzne miary, na przykład ogromne pozytywne znaczenie dla Polski miał ostatni raport Banku Światowego Doing Business, gdzie ogłoszono, żeśmy poprawili swoją pozycję konkurencyjną kilka miejsc, co oczywiście wszystko razem składa się na to, że jest to kraj, można powiedzieć, przyjazny. Drugim czynnikiem oczywiście już są czynniki ekonomiczne, to są czynniki, czy pierwsze to były regulacyjno-prawne i polityczne, drugie to są ekonomiczne. Wspominał prezes Raczko o tym, to jest ta kwestia, powiedziałbym, dobrze wykwalifikowanej i zorganizowanej, ale ciągle taniej siły roboczej. Dlaczego powiedziałbym, znaczy oczywiście hasło siła robocza jest trochę pewnym przeżytkiem, dlatego że to, co powiedziałbym w tej chwili jest atrakcją naszego rynku dla inwestorów zagranicznych, to jest, powiedziałbym, relatywnie tania, ale już dobrze wykwalifikowana siła. Kiedyś kojarzyło nam się z taką prostą pracą, która jest tania, prawda? Natomiast dzisiaj w ramach tego globalnego outsourcingu, gdzie w Polsce lokalizowane są różnego rodzaju wsparcia biznesowe typu IT, księgowość i tak dalej, to tam mamy po prostu już, potrzebujemy wykwalifikowanej siły roboczej i wykwalifikowanych pracowników, tak to nazwijmy bardziej elegancko, i w Polsce oni są. I oni oczywiście na warunki krajowe zarabiają bardzo przyzwoicie, ale to jest ciągle jeszcze mniej niż porównywalne w krajach, z których po prostu przychodzi ten outsourcing.